Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Każdy w swoim życiu czegoś się boi. Towarzyszy strach w różnych sytuacjach, w różnych okolicznościach. Często jesteśmy świadomi tego, czego się boimy, kiedy pojawi się ten strach, w jakiej sytuacji, ale bardzo często też jest tak, że ten strach towarzyszy nam, ale nie do końca jesteśmy świadomi tego, z czego on wynika. Nawet jeżeli pojawia się w pewnych stałych, określonych sytuacjach, to dalej nie jesteśmy w stanie zdefiniować tego, uświadomić sobie, z czego naprawdę ten strach wynika. I ktoś mógłby zapytać się, albo my sobie zadajemy pytanie, czego my tak naprawdę się boimy? Skąd wynika ten strach? Czym jest on spowodowany? I tutaj w tym obszarze, zamiast po prostu zadawać sobie te pytania, to wreszcie zacznij na nie odpowiadać. Uświadom sobie, poświęć na to czas, bo to jest bardzo ważny jakby element tego oswojenia strachu, bo on pewnie nie zniknie. On będzie się jeszcze pojawiać, ale uświadomienie sobie to jest taki też pierwszy krok właśnie do radzenia sobie z tym strachem, więc odpowiedzieć sobie na pytanie, czego tak naprawdę się obawiam, czego tak naprawdę boję się w tej sytuacji, co powoduje mój, mój lęk, moją obawę. Bo często to zbywamy to na takiej zasadzie, okej, boję się, no to prawdopodobnie nie wykonam tego, zostawię to, poczekam, aż ten strach przejdzie. Ale właśnie, żeby zrobić coś mimo tego strachu, mimo tego lęku, no to trzeba sobie to uświadomić, z czego on wynika. Bo też może być tak, że okażą się te powody szybkie i możliwe do załatwienia. Bo często tak odkładamy te odpowiedzi i po prostu nie działamy, a może właśnie jest tak, że kiedy uświadomisz sobie to, czego się boisz, to będzie to do uniesienia, do, do pokonania ta, te, ten strach, ta obawa. Więc poświęć na to swój czas i zadaj sobie te pytania, a potem na nie udziel odpowiedzi. Kolejna rzecz, która może być pomocna w radzeniu sobie z tym strachem, to jest medytacja. W wielu obszarach Twojego życia, zarówno w koncentracji, jak i w osiąganiu właśnie tego spokoju, pomaga medytacja. I to oczywiście nie, nie jednorazowo, ale praktykując przynajmniej kilka razy w tygodniu przez te chociaż pięć minut, będzie to miało wpływ na to, jak Ty radzisz sobie ze strachem. Bo to też będzie dawało Ci dystans, trochę inny ogląd danej sytuacji, takie trochę jakby myślenie poza schematami. Bo często tak kurczowo trzymamy się jakiegoś jednego sposobu myślenia o danej sytuacji, że zapominamy o tym, że może jest jakieś inne rozwiązanie, że ten strach nie wynika tak naprawdę z tej konkretnej sytuacji, ale z jakichś wcześniejszych doświadczeń. Więc takie myślenie poza schematami Też będzie tutaj pomocne, a wpływ na to będzie miała medytacja, ale też relaksacja. To też ma bardzo duży wpływ na to, jak ty radzisz sobie ze strachem, z obawami. Kolejna rzecz to otaczanie się wspierającymi ludźmi, którzy właśnie, mówiąc w cudzysłowie, poklepią cię po ramieniu, powiedzą, że wszystko będzie dobrze, że poradzisz sobie, że nieraz już byłeś w takiej sytuacji i wszystko poukładałeś i ogarnąłeś temat. To też jest bardzo ważne, żeby otaczać się takimi ludźmi. Tutaj znowu powraca ćwiczenie koło relacji, gdzie możesz uświadomić sobie, jak obecnie wyglądają Twoje relacje i jakimi ludźmi się otaczasz. Bo to nie chodzi tylko właśnie o ludzi, którzy będą motywować Cię do działania, ale też ludzi, którzy będą Cię wspierać, którzy będą jakby odganiać te Twoje strachy. To też jest ważne w tych relacjach, żeby też takich ludzi mieć wokół siebie. I co jeszcze może być istotne? To wizualizacja. Nie tylko wizualizacja tego, co chcesz osiągnąć w swoim życiu, wizualizacja drogi do, do celu, ale też wizualizacja sytuacji, w której pojawia się ten strach, ta obawa, lęk. To też będzie w jakiś sposób oswajać cię z daną sytuacją, z tym lękiem, ale też co więcej może pojawić się rozwiązanie, jak radzić sobie z tym strachem, jak radzić sobie z tym lękiem. Ale jeszcze takie rzeczy, które jedni uważają, że działają, inni, że nie działają, ale jeżeli w jakiś sposób miałoby to Tobie pomóc, to warto mieć przy sobie jakiś amulet. Coś, co dobrze Ci się kojarzy, wzbudza pozytywne emocje. Dostałeś to od kogoś bliskiego, to czemu tego nie mieć? Jakiegoś amuletu. Pomyśl o tym, czy są jakieś przedmioty, rzeczy, które właśnie mogą stać się dla Ciebie takim amuletem, kiedy w sytuacji stresowej, nie wiem, sięgniesz do, do kieszeni i, nie wiem, ściśniesz jakiś kamyk albo spojrzysz na zegarek, który od kogoś od bliskiego otrzymałeś i to będzie dla Ciebie takie pozytywne wzmocnienie. I te wszystkie rzeczy są bardzo ważne, ale to, co jest najważniejsze w tym, żeby sobie radzić z tym strachem, to jest działanie. Przede wszystkim działanie. Jeżeli odczuwasz w sobie jakiś strach, obawę, to podejmij się działania. Bo kiedy zrobisz już jeden krok, zobaczysz, że okej, wszystko jest dobrze, <laughs> żyję, to będziesz działać. Bo strach paraliżuje cię przed działaniem. Ale jeżeli podejmiesz pierwszy krok, to za nim pójdą kolejne. I to jest najlepszy sposób, żeby oswajać ten strach, radzić sobie z tym strachem. Działanie. To jest najważniejsze. Wszystkie te wcześniejsze rzeczy, o których Ci powiedziałam, są wsparciem. Są czymś, co będzie Ci mogło pomagać radzić sobie w tej sytuacji, ale nic nie zadziała lepiej niż działanie właśnie.
Ile razy była sytuacja w Twoim życiu, kiedy miałeś coś zrobić, towarzyszył Ci właśnie strach, ale zrobiłeś ten pierwszy krok i znikał ten strach. Kiedy na przykład masz nagrać, powiedzmy, live'a na Facebooku, siedzisz przed telefonem, towarzyszy Ci strach przed wciśnięciem tego guziczka i jak już to zrobisz, to znika ten strach, robisz swoje. Więc zobacz, najlepszym rozwiązaniem jest działanie. Boisz się wejść na jakieś spotkanie, wchodzisz i ten strach, nawet jeśli nie znika, to on jest dużo, dużo niższy, więc sam widzisz, przypomnij sobie takie sytuacje ze swojego życia, że najlepszym jakby lekarstwem na ten strach jest działanie. Więc działaj, trzymam kciuki. Cześć!